Tak naprawdę no, nigdy nie myślałem, że będę agentem. Przez dwanaście lat wcześniej pracowałem jako barman. Fajna praca oczywiście z ludźmi, no ale też wymaga tego, żeby gdzieś do późnych godzin nocnych być w pracy. Tak? To, to już w pewnym momencie przestało dla mnie być fajne. Chciałem pracę, która jednak nie będzie taką od linijki, czyli taką, gdzie przychodzę od dziewiątej, pracuję do siedemnastej, każdy dzień jest taki sam, powtarzalny, a jednocześnie chciałem, żeby to była praca z ludźmi, tak? Bo jednak lubię kontakt z ludźmi. Nie, nie muszę być codziennie w tym samym miejscu, tak? Umawiam się z klientami w przeróżnych miejscach. Na przykład ostatnio miałem sytuację, że siedziałem sobie w parku Dreszera, obok leżała fajna muzyka, koncercik jazzowy, ja sobie wystawiałem polisy, tak? Tutaj napotkałem na początku na świetną pomoc, bo jest dużo produktów, gąszcz informacji tak naprawdę i żeby sobie to wszystko podzielić i gdzieś tam poukładać, no to fajnie, jeżeli masz kogoś, kto cię w tym poprowadzi. Jeżeli chodzi o moją, mój zespół sprzedażowy, moją pomoc, moją, moją specjalistkę produktową, mojego kierownika, to zawsze mogę na nich liczyć. Pracujemy jak partnerzy. Ciekawym doświadczeniem jest to, że poznaję szereg ludzi, którzy gdzieś tam współpracowali z P Z U przez lata i opowiadają mi różne historie. Mam babcię niemalże stuletnią, niesamowicie radosna kobieta. Mówi, że jeszcze trzy lata temu w ogóle biegała, uprawiała Nordic Walking, ale co było najlepsze, mówi, wie pan co, kurczę, no fajny, fajny z pana facet, no tylko ten brzuch. Umówmy się tak, że ja do tej setki dożyję, ale za rok widzimy się z panem bez tego brzucha. Musisz się skupić na słuchaniu, nie? Więc w początku mojej pracy to było bardzo trudne, bo ja jestem gadułą generalnie i musisz zrobić inwersję, nie? Musisz, to ty jesteś tym, który ma wysłuchać człowieka, dopasować ofertę konkretnie do jego potrzeb, na bez aktywnego słuchania się tutaj nie obejdzie. Bycie gadułą jest super, ale generalnie nie zawsze jest pozytywne, trzeba się kontrolować. No i to na początku było trudne, ale dzisiaj myślę, że mi się to udaje.